Siema, ziomeczki. Dzisiaj mam dla was taką bombę newsów technologicznych, że nawet mój smartwatch się zagotował. Wyobraźcie sobie, że Nevada właśnie zaliczyła najbardziej nietypowe dni wolne w historii. Wszystkie biura stanowe offline przez cyberatak. A tymczasem w Azji AirTrunk bierze pożyczkę na ponad 10 miliardów dolarów, żeby budować datacentra. To się nazywa myślenie z rozmachem. Cloudflare wprowadza nową platformę Zero Trust dla firm, które chcą bezpiecznie wdrażać AI. Intel ostrzega, że amerykański rządowy udział w firmie może odbić się na sprzedaży za granicą. No cóż, trudno sprzedawać procesory, kiedy klient pyta, a to czasem nie jest podsłuch? A Chiny chwalą się przełomem w chipach z selenku indu. Brzmi jak przepis na egzotyczną potrawę, prawda? Tesla i Samsung łączą siły w sprawie chipów, YouTube kłóci się z Foxem o pieniądze, AI wchodzi do komórek Excela. Już widzę te raporty. Teraz będzie: drogi użytkowniku, twoja formuła jest bez sensu, ale oto mem kotka na pocieszenie. SpaceX musi przełożyć start Starshipa przez chmury. Tak, dobrze słyszycie. Nawet Elon Musk nie może kontrolować pogody. A skoro o nim mowa, właśnie wycofał sprawę przeciwko OpenAI, ale teraz pozywa Apple i OpenAI o konkurencję i App Store. Ten facet składa pozwy szybciej, niż Twitter zmienia nazwę na X. McDonald's próbuje ogarnąć AI. Póki co to słabo działa. Klienci zamawiają lody, a dostają sałatkę. To chyba pierwszy przypadek, gdy AI troszczy się o zdrowie. Jeśli podobały Wam się dzisiejsze newsy, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Tech Chaosu.